Dobry Państwu, kochani moi. Dwa jajeczka palnąłem sobie. Biję.
Co pan robi?
Kogel mogel. Własny swój.
Z czego się robi?
Z jajek.
Tylko?
Cukier. I chlebek boży. I to bardzo smaczny. O. Musi pianka być. O. Najlepiej to tak. Oparć. O. Starczy. Bierze się chlebek boży. Otwiera się torebkę. Trzy kromki chlebka. I kromeczkę chlebka do ręki. I tak o. Robi się o. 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 O.
No to takiego kogula mogla to jeszcze nie widziałem.
Nie widziałeś? Naprawdę?
Ze wsi.
A to bardzo smaczny jest ten kogel mogel. O.
No ale przejdźmy do meritum. To się miesza.
To robi się później tak. Miesza się, o. O. I następną kromkę. Dodaje się. O. O. Masz tu widelec.
O, właśnie.
O.
O, wszystko dla ciebie, o, kurde. Bałaganu robi, o. Coraz grubszy jesteś. O, a tak się. To jeszcze raz będzie trzeba przywrócić.
No. Uczy się, tak?
To tu więcej chleba niż tego jajka.
Bo tak trzeba. O. O.
A cukier kiedy?
A cukier już dany?
A już dodany.
Tak.
No takiego przepisu żeśmy jeszcze nie widzieli z widzami.
A właśnie, wracając do tematu pana majora. Panie majorze, musi pan zareklamować swój nowy kanał, bo ludzie nie będą wiedzieli, że pan tam nagrywa. Jak nazywa się kanał?
Major z Bombasu.
Major z Bombasu. I tam ludzie powinni pana majora szukać, tak?
To tak. To właśnie będzie nowy kanał i będę wrzucał tam filmy.
Czy dzisiaj się spodziewamy jakiegoś filmu?
No pewnie, już o, wgrywam w komputer.
No, a pan major roztrzypuje jajko. Oto wy dzisiaj jajkowi jesteście strasznie.
Co?
Jajkowi panowie są obydwaj.
No. O.
O, jak fajnie.
O.
I to będzie gotowe, tak? Można to dać na światło?
I to będzie. Proszę bardzo. No. No. No.
Chlebek patrzy się nawodnił jajeczkiem.
Tak. I zaraz będę jeść.
Dziękujemy za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Smacznego życzę.
A dziękuję bardzo. I dam spróbować dla ciebie.